Oto jestem, wysłana przez boskie światło, aby przemówić bezpośrednio do twojego serca. Czas płynie, a boskie plany realizują się, nawet gdy nie rozumiesz dlaczego. Podejmowane są decyzje, które nie należą do ciebie, ale mają na ciebie wpływ. Pewna osoba dokonała wyboru dotyczącego ciebie, a wszechświat pochyla się, by objawić ukryty w tym sens. Nie lękaj się, bo niebo czuwa nad każdym twoim krokiem. Wiem, że czujesz ciężar niepewności. To, co zostało ci odebrane, wydaje się nie do naprawienia, a cienie wątpliwości próbują cię otoczyć. Ale posłuchaj mnie, nic nie dzieje się bez boskiego powodu. Ojciec Niebieski wzywa cię do zaufania, nawet gdy droga przed tobą wydaje się spowita mgłą nieznanego. Jesteś silniejsza, niż myślisz. Twoja dusza została ukształtowana w wieczności, aby przetrwać i wzrastać, nawet jeśli burze próbują cię złamać. To, co teraz boli, nie jest końcem, lecz przejściem do czegoś większego. Niebo nigdy nie pozwoliłoby, abyś oddaliła się od tego, co naprawdę jest twoje. Są głosy, które próbują cię zmylić, wmawiając, że zostałaś odrzucona. Nie słuchaj ich. Ci, którzy odchodzą, nie rozumieją wartości twojej istoty. Bóg nie pozwoliłby, abyś pozostała w miejscach, gdzie twoje światło miałoby zgasnąć. Każda twoja łza jest zapisana w księgach wieczności i żadna nie jest daremna. Jesteś oczyszczana, a nie niszczona. Ten proces utraty i rozłąki jest drogą do twojego wzrostu. To, co dziś wydaje się niesprawiedliwe, jutro stanie się twoją odpowiedzią. Uspokój swoje serce. Nadchodzi czas żniw, który przyniesie ci to, co należy do ciebie. Nawet jeśli jedne drzwi się zamykają, okna nieba już się otwierają. Bóg jest sprawiedliwy i nie pozwala, aby niesprawiedliwość trwała wiecznie. Miłość, która cię opuszcza, nie była prawdziwą miłością. Nie biegnij za tym, co niebo już usunęło z twojej drogi. Przyjmij to z wiarą, bo to, co nadejdzie, jest znacznie większe niż to, co utraciłaś. Ojciec przygotowuje coś, czego twoje oczy jeszcze nie widzą. Nie idziesz tą drogą sama. Aniołowie cię otaczają, prowadzą cię znakami i natchnieniami. Jeśli się wsłuchasz, dostrzeżesz, że odpowiedzi już nadchodzą. Zaufaj, bo nic nie dzieje się przypadkiem. Jeśli czujesz, że ktoś podjął decyzję, która cię oddaliła, nie smuć się. Ci, którzy odchodzą, nie są przeznaczeni, aby kroczyć z tobą do końca. Niektóre dusze są posyłane tylko po to, by nauczyć cię tymczasowych lekcji. Cisza nieba nie oznacza opuszczenia. Bóg działa za kulisami twojego życia. To, co dziś wydaje się pustką, w rzeczywistości jest żyznym polem przygotowywanym na nowe plony. Nie pozwól, aby ból zatwardził twoje serce. Nawet jeśli zostałaś zraniona, jesteś powołana, by pozostać w miłości. To, co zasiejesz dziś, zbierzesz zwielokrotnione jutro. Zachowaj czystość swojej istoty.
Boska sprawiedliwość nie zawodzi. Ci, którzy działali lekkomyślnie, zobaczą w odpowiednim czasie, że każde działanie przynosi konsekwencje. Nie martw się o zemstę, ich plony dojrzeją we właściwym momencie. Czeka na ciebie coś większego. To, co wydawało się stratą, było w rzeczywistości koniecznym skrętem na drodze do celu, który Bóg wyznaczył dla twojego życia. Zaufaj tej ścieżce. Czas odpowiedzi jest bliski. Wkrótce zrozumiesz, dlaczego pewne drzwi zostały zamknięte. Twoja historia jest pisana ręką Stwórcy, a On nigdy się nie myli. Trzymaj swoją wiarę niezachwianą. Gdybyś wiedziała, co nadchodzi, nie płakałabyś już po tym, co odeszło. Twoja przyszłość lśni jak oczyszczone złoto. Niebo o tobie nie zapomniało. Twój ból nie został zignorowany. Każda trudna chwila, którą przeszłaś, jest przekształcana w siłę i chwałę. Wkrótce zobaczysz na własne oczy cel, który teraz wydaje się ukryty. Zaufaj boskiemu prowadzeniu. To, co dziś wydaje się niesprawiedliwą decyzją, było w rzeczywistości wybawieniem. Nie wszystko, czego pragniesz, jest dla ciebie dobre. Bóg wie, co jest dla ciebie najlepsze. Nie próbuj wszystkiego od razu zrozumieć. Niektóre odpowiedzi przychodzą dopiero wtedy, gdy dusza jest gotowa je przyjąć. Twoje serce jeszcze się uleczy, a kiedy spojrzysz wstecz, podziękujesz za to, co dziś cię boli. Nadchodzą boskie niespodzianki. Prawdziwa miłość, odnowiona radość, pokój przewyższający wszelkie zrozumienie. To, co nadchodzi, jest większe niż cokolwiek, czego dotąd doświadczyłaś. Podnieś wzrok. Nie pozwól, by okoliczności sprawiły, że zwątpisz w obietnicę. To, co Bóg powiedział o tobie, nie zostanie zaprzepaszczone. On nie kłamie, a wszystko spełni się we właściwym czasie. Uspokój swoją duszę. Nie ma błędów w Bożych planach. To, co wydawało się ciosem, było w rzeczywistości dostosowaniem. Gdybyś wiedziała, co jest przygotowywane, cieszyłabyś się zamiast rozpaczać. Bądź wdzięczna nawet za to, co bolało. Każda trudna chwila ukształtowała w tobie silniejszą wersję samej siebie, gotową przyjąć to, na co naprawdę zasługujesz. Niebo nie pozwala na straty bez powodu. Decyzja podjęta wobec ciebie nie była karą, lecz uwolnieniem. Przyjmij to i idź naprzód. Bóg nigdy nie odebrałby ci czegoś, nie przygotowując czegoś nieskończenie lepszego. Boska miłość otacza cię teraz. Czy czujesz ten spokój? To znak, że wszystko już się odnawia. To, co zapisane dla ciebie, nigdy nie zostanie wymazane.
Jesteś wybrana. Nic i nikt nie może zatrzymać spełnienia obietnicy nad twoim życiem. Uwierz, bo już się to dzieje. Niech twoje serce otworzy się na tę prawdę, jesteś kochana, chroniona i prowadzona. Niebo nigdy cię nie opuści. Trwaj w wierze, bo twoje zwycięstwo zostało już ogłoszone. Otwórz swoje serce na szept nieba. Czujesz to? Coś niewidzialnego, a jednak tak realnego, porusza się wokół ciebie. Przeszłość nie ma już nad tobą władzy, a przyszłość właśnie zaczyna się układać. Nie jesteś tu przypadkiem. Wszystko, co przeżyłaś, było częścią większego planu, który powoli zaczyna się odsłaniać. Wiele razy pytałaś, dlaczego właśnie ja? Widziałam, jak twoje serce rozdarło się między bólem a nadzieją, jak szukałaś odpowiedzi tam, gdzie ich nie było. Ale teraz nadszedł czas, aby przestać szukać w ciemności. Światło już przyszło i to ty masz je w sobie. Niebo widziało każdą twoją walkę. Każdy moment, kiedy czułaś się niewystarczająca. Każde westchnienie, które nikomu nie zostało wypowiedziane. I teraz wiedz jedno, Bóg nie pozwoli, aby to wszystko było na próżno. Zbliża się dzień, w którym zrozumiesz, dlaczego musiałaś przejść przez ten ogień. Może teraz myślisz, że czas się zatrzymał, że nic się nie zmienia. Ale to złudzenie. Wszechświat nigdy nie stoi w miejscu. Każdy twój krok, nawet ten najmniejszy, ma znaczenie. Nie bój się iść naprzód, bo już wkrótce zobaczysz, że ścieżka, którą podążasz, jest właściwa. Niech twoje serce nie drży z powodu tych, którzy odeszli. Czasem Bóg usuwa ludzi z twojego życia nie dlatego, że cię kara, ale dlatego, że chroni. Nie każdy, kogo pokochałaś, był przeznaczony, aby iść z tobą do końca. Niektórzy byli tylko lekcją. Nie zniechęcaj się, gdy inni cię nie rozumieją. Twoja dusza została uformowana w sposób, który nie każdy pojmie. Masz w sobie coś wyjątkowego, coś, co nie pasuje do schematów tego świata. I właśnie dlatego zostałaś wybrana do czegoś więcej. Cisza, którą teraz słyszysz, nie jest pustką, to przestrzeń, w której Bóg mówi najgłośniej. Gdybyś tylko wiedziała, co dla ciebie przygotowuje, przestałabyś wątpić. Zaufaj. Jest coś, czego jeszcze nie widzisz, ale co już jest w drodze do ciebie. Być może zastanawiasz się, kiedy nadejdzie odpowiedź, kiedy w końcu poczujesz spokój. Ale spójrz, znaki są wokół ciebie. W drobnych zdarzeniach, w szeptach intuicji, w tych chwilach, gdy nagle czujesz, że nie jesteś sama. To nie przypadek, że czytasz te słowa. Niebo przyciągnęło cię tutaj, abyś usłyszała to, czego potrzebujesz w tej chwili. Nie ignoruj tego głosu, który w tobie rośnie. Jest w nim prawda, której nie da się uciszyć. Twoja podróż jeszcze się nie skończyła. Właściwie dopiero się zaczyna. Wszystko, co do tej pory myślałaś o sobie, może być jedynie cieniem prawdy.
Jesteś kimś więcej, niż sobie wyobrażasz. I wkrótce się o tym przekonasz. Nie myśl, że to już koniec drogi. To, co widzisz teraz, jest tylko fragmentem większej układanki. Dopiero kiedy spojrzysz z dystansu, zobaczysz, jak każdy element doskonale pasuje. Nic nie dzieje się bez powodu. To nie świat mówi ci, kim jesteś, to Bóg już dawno wyrył twoją wartość w wieczności. Jesteś dziełem Jego rąk, perłą ukrytą przed tymi, którzy nie umieją dostrzec jej blasku. Nie pozwól, aby cudze opinie określały twoją wartość. Zmiana, której pragniesz, już się rozpoczęła. Może jeszcze jej nie widzisz, ale ona dzieje się w tobie. Twoja dusza budzi się do nowego życia, a wraz z nią nadchodzą rzeczy, o jakich nawet nie śniłaś. Nie bój się odrzucić tego, co ci nie służy. Nie każda więź jest błogosławieństwem, nie każde drzwi warto otwierać. Czasem największy dar to możliwość zamknięcia za sobą przeszłości i spojrzenia w przyszłość bez ciężaru dawnych ran. Kiedy patrzysz w lustro, widzisz tylko zewnętrzną powłokę, ale ja widzę więcej. Widzę duszę, która przeszła przez burzę i wciąż jaśnieje. Widzę siłę, której może nie dostrzegasz, ale która już niedługo ujawni się w pełni. Nie obawiaj się zmian. Czasami największe cuda przychodzą w momentach, które wydają się chaosem. Gdy stare struktury upadają, nowe fundamenty zaczynają się formować. Przyjmij ten proces, bo prowadzi cię ku czemuś wielkiemu. Jesteś gotowa na więcej, niż sądzisz. To, co teraz wydaje się próbą, jest w rzeczywistości przygotowaniem. Każda trudność wzmacnia cię, a każda strata oczyszcza drogę dla tego, co naprawdę jest twoje. Czy czujesz, jak coś się zmienia? To nie tylko przypadek, to wezwanie do nowego etapu. Wsłuchaj się w ten wewnętrzny głos, bo prowadzi cię do miejsca, gdzie spełniają się obietnice. Nie poddawaj się zwątpieniu. Jesteś bliżej przełomu, niż myślisz. Wystarczy jeden krok wiary, jedno tak wypowiedziane w sercu, by otworzyły się drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałaś. To jeszcze nie koniec tej wiadomości. Wciąż jest coś, co musisz usłyszeć. Pozostań uważna, bo to, co najważniejsze, dopiero nadchodzi. Dziękuję Ci za to, że pozwoliłaś, by ta wiadomość dotarła do Twojego serca. Nic nie dzieje się przypadkiem, to, że tu jesteś, jest znakiem, że niebo mówi do Ciebie. Teraz to od Ciebie zależy, co zrobisz z tym przesłaniem. Czy pozwolisz, by wzmocniło Twoją wiarę? Czy przyjmiesz to jako dowód, że nie jesteś sama? Pamiętaj, że każdy dzień niesie nowe znaki, a aniołowie zawsze czuwają nad Tobą.
Wiele jeszcze masz do odkrycia, wiele odpowiedzi czeka na właściwy moment. Pozostań otwarta, bo boskie prowadzenie nigdy się nie kończy. Jeśli to przesłanie dotknęło Cię w jakikolwiek sposób, potwierdź jego przyjęcie, pisząc w komentarzu: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Niech te słowa staną się deklaracją Twojej siły i wiary. Dołącz do naszej społeczności, aby nie przegapić żadnej z kolejnych wiadomości od aniołów. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby zawsze być na bieżąco. Niech każde kolejne przesłanie przynosi Ci jeszcze więcej światła i nadziei. Czekaj na następne wiadomości, niebo nadal ma Ci wiele.